Szanowni Państwo, drodzy rodzice oraz uczniowie. Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby sfinalizować kolejny ważny projekt realizowany na terenie gminy Damasławek. W ramach programu Cyfrowa Gmina Wsparcie dzieci z rodzin popegeerowskich nasz samorząd pozyskał blisko czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na zakup sprzętu komputerowego. Łącznie kupiliśmy sto sześćdziesiąt dziewięć laptopów oraz jedenaście komputerów stacjonarnych. W naszej gminie nie brakuje miejscowości, na terenie których funkcjonowały państwowe gospodarstwa rolne. Cieszę się, że szanse dzieci są wyrównywane. Myślę, że nie muszę nikogo przekonywać, jak ważna jest dzisiaj umiejętność posługiwania się komputerem. Mam nadzieję, że nowy sprzęt przyczyni się do rozwoju i pomoże w edukacji dzieci i młodzieży. Dbajcie o swoje nowe komputery, aby służyły Wam jak najlepiej i jak najdłużej.